Witajcie, widzowie, na kanale Ala Ala. W dzisiejszym odcinku jest to coś bardzo fajnego, ponieważ jak wiecie, ferie się zaczęły <clears throat> i przez 2 tygodnie będę znowu nagrywać tak, jak nagrywałam vlogmasy, więc teraz możecie się spodziewać filmów codziennie. <clears throat> A my dzisiaj wyjeżdżamy do Koszalina na zakupy, bo wyjeżdżamy na wakacje, co już możecie wiedzieć po jakichś tam małych ciekawostkach, ale <clears throat> mam jakąś chrypę. Nie mówiąc już o tym, ja idę się pomalować, bo tutaj mi coś wyskoczyło i muszę się trochę pomalować, więc jak się pomaluję, to wam pokażę. Ja już wam pokażę, co użyłam. Pod oczy, zaraz wam pokażę, co użyłam. I tutaj to użyłam, korektor. Już wam pokazuję. Alicja, użyłam takiego korektora, bo takiego teraz używam. Takiego teraz używam <clears throat> od Rimmela. Nie chcę złapać. O, od Rimmela. <clears throat> Użyłam pudru od Wibo. Użyłam też <clears throat> tego do rzęs od nie wiem. Od czegoś. Możecie zobaczyć. Tak to wygląda. <clears throat> Takimi pędzelkami, taką gąbeczką. I tu mam jeszcze moje błyszczyki. Ten ogólnie kupiłam, żeby mieć na Wednesday przebranie. I tak wygląda. Ogólnie jest z Arletu. Bo myślałam, że nie będę go używać tak często, bo wiecie, no to tylko jednorazowe miało być, ale ładnie pachnie, taką wiśnią pachnie, więc I love it. I ten dostaliśmy za darmo w Rossmannie, więc fajnie, a my, ja już nie przedłużam i jedziemy. Ja z ustami zrobiłam tak, że na początku nałożyłam tą szminkę z Arletu, a później ją po prostu tym błyszczykiem po prostu. No i tak to się prezentuje bardzo ładnie, podoba mi się. <clears throat> Naprawdę ładnie to wyszło. Jak możecie zauważyć, podoba mi się to, więc co, widzimy się chyba już w sklepach, nie? Ale ogólnie tak bardzo polubiłam serial Stranger Things, że po prostu go kocham i teraz właśnie oglądałam, więc fajnie, cieszę się, uwielbiam ten serial, po prostu to jest tak wciągające, widzowie, że wam polecam oglądać Stranger Things. Po prostu to jest Ale usta ładnie mi zrobiłam. Musicie to widzowie przyznać. Dobra, ja już nie przedłużam, jedziemy, bo mama na mnie czeka. Widzowie, aktualnie jestem w Homli i ogólnie jest bardzo dużo rzeczy, ale właśnie takich widzicie, jakichś takich zielonych, niebieskich, takie bardziej wiecie o co chodzi widzowie, nie? Więc nie ma to tak, widzicie, cała półka zielona. Mama z Amelką poszły do toalety, a ja sobie tu pochodzę, może coś znajdę do swojego pokoju. Tak patrzyłam na jakieś świeczki, bo może świeczkę sobie kupię, ale ładnie zrobiłam te usta, musi... Dobrze, ale może coś znajdę w tym pokoju. Mam nadzieję, że coś znajdę, bo w sumie mam całkiem pusty ten pokój i w sumie prawie nic tam nie ma, więc poszukam trochę rzeczy i może znajdę jakąś fajną rzecz do pokoju, ale no jak mówię, same zielone takie rzeczy, więc nie ma tu za dużo rzeczy, ale to nic, na pewno coś znajdę. <laughs> Właśnie taka świeczka mi się spodobała. Zaraz wam pokażę w sumie jaka. Wiemy, z Amelką idziemy teraz na bubble tea.
Idziemy bubble tea.
Niestety wam nie pokażę tej świeczki, bo w sumie nie byłam już po nią, ale to nic. Jezu, ja się przestraszyłam, tam lustro jest i patrzę, a tam Amelka.
A ja dzisiaj będę miała dzwony.
Tak, Amelka sobie kupi dzwony, więc idziemy teraz na bubble tea i wam pokażemy.
Kupię.
Ja mamy już bubble tea.
Ta kuleczka jest pyszna. He.
Ja mam takie. Zaraz wam podamy smaki. Amelka ma na bazie oczywiście wszystkie na herbacie zielone. Ja zawsze jak mówię o bubble tea, to zawsze się wszystko mi myli, ale dobra. Amelka ma smak, tak, smak zielone jabłko i kuleczki to ma kiwi, a ja mam smak arbuzowy i wiśniowe kuleczki. Już wam pokazuję, jak moje wygląda.
Pycha.
Tak, i teraz ja spróbuję swoje. Tak, dobre jest, pyszne. Daj.
Szminka ci się odbiła.
No dobra, a teraz daj spróbować swoje. A ty spróbujesz moje. Widzicie, widzowie, jaka Amelka jest? No dobra, trudno. My sobie to wypijemy spokojnie i później pójdziemy gdzieś na zakupy.
Może pójść. Widać tą szminkę.
Tak właśnie widzę. Amelka i jej. Ale jeszcze takiego zielonego nie widziałam. Pijemy i pójdziemy do jakiegoś innego sklepu. Ja stoję z bubble tea i Jezus, pod H&M-em i czekamy, i czekam na Amelkę i mamę. Amelka teraz przymierza spodnie z H&M-u. Czekaj.
Dzwony takie ładne.
Zaraz pokażemy widzom. O, takie dzwony. I one Wid. Tak to jest, czekajcie, to wygląda. Pokaż mi to. Taka metka i tutaj pokaż jeszcze cenowo.
Mogę już przymierzać?
Czekaj, czekaj, cenowo to jest 90 zł. No i tak wyglądają. Zaraz zobaczymy, jak Amelka będzie się w tym prezentować. Widzowie, Amelka się prezentuje tak w tych dzwonach. Nawet spoko, tylko ja myślę, że trochę za dużo, no ale Amelka mówi, że są idealne.
Nie. Dzwonki są. No.
Tak wyglądają. Tu jakąś dziurę mają. Pokaż jeszcze tak. No, nawet mogą być.
Dobra, już.
Spoko. Więc teraz idziemy poszukać innych rzeczy. Jesteśmy teraz w Adidasie i znalazłam sobie taką bluzę. Taką, więc ją zaraz przymierzę i zobaczycie, jak na mnie się prezentuje. Widzowie, ja już założyłam bluzę. Fajna jest. Ogólnie materiał ma fajny. Tu kieszenie ma fajna. Taka długa nawet, więc jak teraz wyjedziemy na ferie, więc by mi się taka przydała, więc fajna i chyba nawet wezmę. Tak z tyłu się prezentuje. Naprawdę fajny kaptur ma, więc chyba biorę. Widzowie, ja już jestem w domu i przed chwilą widzieliście zdjęcia, co jedliśmy, czyli pizzę ja zjadłam, Amelka sobie zjadła McDonalda, ja z mamą pizzę na pół. Wzięliśmy sobie średnią z Pizza Hut, no i jeszcze później widzieliście, jakie piękne było niebo, jak wracaliśmy. Naprawdę było piękne. Myślałam, widzowie, że w sumie no wam niczego prawie nie pokazywałam, bo w sumie nic, widzowie, nie było nic prawie. Więc już wam pokazuję, co ja sobie kupiłam. Mamy taką bluzę z Adidasa. Oryginalna z Adidasa, tak jak ją wam pokazywałam. Tu już wam pokazuję. No. No to zaraz wam, widzowie, pokażę. Ale tak wygląda, ma kaptur i naprawdę ogólnie kupiliśmy ją w Adidasie, w sklepie Adidas. I ma kieszeni. W sumie wam ją pokazywałam, więc teraz wam, później wam wszystkie pokażę, wiecie, te metki. I następną rzeczą, chyba sobie kupiłam tylko 3 rzeczy z tego, co pamiętam. Nie, 4. Tak, 4. Kolejna rzeczą są takie kapciuski, bo wyjeżdżamy i musiałam sobie kupić jakieś kapcie, nie? Żeby było mi w nich ciepło. I to jest rozmiar 38, 39 i są naprawdę ciepłe. I są z C&A i kosztowały, już Wam mówię, były na przecenie z 50 na 30 zł, więc 20 zł taniej, więc wzięłam je.
Takie słodziutkie są. I jeszcze, czekajcie, widzowie, zaraz wam pokażę. A, tutaj są. Jeszcze skarpetki sobie wzięłam z H&M 7. Ja tylko mam te skarpetki, tylko te skarpetki mam w całej swojej szafie. To jest rozmiar 36, 38 i kosztują 30 zł. Takie skarpetki, 7 par. I ostatnia rzecz, która jest bardzo mocna. Już Wam ją pokazuję, widzowie, bo teraz wyjeżdżamy i nie miałam walizki. I kupiliśmy walizkę dla mnie tak. Tak wygląda. Jest ona czarna, ale tutaj w kamerze widać, jakby była jakaś, o, jakby była jakaś szara, ale to nieprawda. Ona nie jest wcale szara. O, teraz lepiej. I tu ma takie zamknięcie na szyfr. Muszę jeszcze zobaczyć sobie, jaki to jest szyfr. Ale to jest 100% poliwęglanu, jakoś tak. Tu mamy wszystko pokazane, co jest napisane. Kupiłam ją w Vitchen, jakoś tak się mówi. Ja nie wiem, jak to się mówi. Vintage, jakoś tak się to mówi na pewno, ale ja nie wiem, jak się mówi, więc o, Vitchen. No i naprawdę piękna jest, sama ją wybierałam. I ogólnie fajnie mi się z nią chodzi, fajne ma to wysuwane. Jadę na wakacje. Idealna walizka. Bardzo fajna jest. I co? W środku jest normalna walizka. Kosztowała 300 zł. A ta bluzka, już Wam mówię, widzowie, kosztowała, czekajcie, muszę to wyszukać oczywiście. Gdzie to jest napisane? Nie mogę znaleźć. To jest rozmiar XS i kosztowała, no nie mogę znaleźć. Sorry, widzowie, ale trudno to znaleźć. Ej, no widzowie, nie mogę znaleźć. No trudno wam nie powiem, ale no z Adidasa, jak widzicie. I co? Takie były moje zakupy. Widzimy się jutro i dzisiaj był naprawdę fajny dzień, a jutro są walentynki, więc też będzie bardzo fajny dzień, mam nadzieję. I najbardziej się chyba cieszę z tej bluzy na drugim miejscu. Dobra, znajdę.
Wszystko jest fajne, bo jakby nie było fajne, to bym tego nie kupiła. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki do góry, a ja idę oglądać Stranger Things dalej. Widzowie, zapomniałam, ale jeszcze mam takie pudełeczko, które sobie kupiłam w Homely. Takie po prostu na jakieś kosmetyki, więc jutro na pewno włożę tam kosmetyki i wam pokażę. O, poleciało i kosztowało to 20, o, czekajcie, 20 zł. Więc dziękuję za oglądanie.